Cześć, tutaj Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. W tym filmie powiem parę słów na temat podstawowych chwytów, ale na gitarze elektrycznej. Bo mamy tutaj pewien problem. Zademonstruję, założę najpierw słuchawki, żeby słyszeć to, co będę grał i posłuchajcie, zagram akord G-dur, który na pewno znacie. Słyszymy, że nie brzmi to najlepiej na takim mocniejszym przesterze. Bez przesteru, ok, jest to ładne brzmienie, ale kiedy dodajemy przester, coś się zmienia w brzmieniu, co powoduje, że powstają czasem zgrzyty w miejscach, których wcześniej ich nie było, gdy graliśmy bez przesteru. I od strony fizycznej, samej natury dźwięku, bierze się to stąd przede wszystkim, że kiedy dodajemy przester, pojawiają się nowe harmoniczne, czyli brzmienie, jakby dźwięk, jego masywność, szerokość się zwiększa i przez to niektóre współbrzmienia, które były ok bez przesteru, teraz zaczynają być nie ok, przestają brzmieć ładnie, a zaczynają właśnie zgrzytać. Nie jest to regułą odnoszącą się do każdego konkretnego chwytu. Niektóre z nich będą też dobrze brzmiały na przesterze, to musicie sobie sami sprawdzić, ale większa część będzie brzmiała tak nie najlepiej i potrzebujemy wprowadzić pewną małą zmianę do niektórych z nich, żeby nagle zaczęły ładnie brzmieć. Na przykład jeśli mamy ten akord G-dur, który grałem przed chwilą w ten sposób, no i nie brzmi on zbyt ładnie, ale możemy zrobić małą zmianę i nagle mamy coś takiego. Ładny, właśnie tak masywnie brzmiący akord, bez już jakichś nieprzyjemnych zgrzytów. Więc w tym filmie pokażę Wam kilka takich chwytów, właśnie zmodyfikowanych podstawowych chwytów, które będą ładnie brzmiały na mocniejszym przesterze. Swoją drogą, jeśli interesuje Was praktyczne zastosowanie tych właśnie akordów, które zaraz pokażę, to przygotowałem ostatnio nowy poradnik, wideoporadnik, który, którym biorę jakiś podkład, przygotowałem sobie cały podkład, perkusja, bas, klawisz, jakieś tam jeszcze inne instrumenty i pokazuję, jak wymyślam i dogrywam partię gitary elektrycznej do właśnie tej piosenki. Więc jeśli Was to interesuje, żeby zobaczyć to, można powiedzieć, od kuchni, jak, jak przygotowuję takie partie gitary rytmicznej i wykorzystuję między innymi jako jedna z takich partii w refrenie mocniejszej części tej piosenki właśnie te akordy na przesterze, no to link do tego jest poniżej, polecam, jest to bezpłatny poradnik, myślę, że jeśli interesuje Was gra na gitarze elektrycznej, to Wam się to spodoba. No a tymczasem przejdźmy już do, do wspomnianych akordów. Zacznijmy od tego, którym jako użyłem jako przykładu, czyli tego G-dur. Zamiast grać w ten sposób, jak pewnie akord, który się uczyliście na początku waszej przygody z gitarą, jak mówię, on jest ok, on brzmi dobrze, ale nie na przesterze. Gramy go w ten sposób, że gram tutaj drugim palcem, tak samo na trzecim progu struny yy, szóstej, czyli tutaj mam dźwięk G. Następnie nie gram nic na strunie piątej, to znaczy pierwszym palcem, drugim palcem, przepraszam, tłumię tą strunę piątą, tak że nawet jeśli uderzę ją kostką, to nie powstanie tutaj żaden dźwięk. Zmniejszę może przester, żeby na czas demonstracji nam yy, nie, nie, nie brumiło tak zbyt mocno. Więc mam tutaj dźwięk G, następnie mam przytłumioną strunę, następnie kolejne dwie struny, czyli czwartą i trzecią, gram puste, czyli dźwięk D i dźwięk G.
No i na strunie drugiej gram trzeci próg palcem trzecim, czyli dźwięk D. No i struna pierwsza, nic tutaj już nie gramy. Nie gramy tego dźwięku G na strunie pierwszej, zostajemy tutaj, najwyższy dźwięk to jest ten dźwięk D. Więc mamy ładnie brzmiący akord, także polecam wypróbować go bez przesteru, po prostu grając na akustyku czy na czystym brzmieniu. Moim zdaniem bardzo przyjemny akord i dość wygodny do zagrania. Zbyt dużo tu się nie dzieje, musimy tylko pamiętać o tym tłumieniu. Kolejny chwyt to jest chwyt dla akordu C-dur. Jest bardzo podobny do tego, zaraz zobaczycie. Jedyna różnica jest taka, że teraz jak, jak mam ten G-dur, tak jak pokazałem przed chwilą, przenoszę ten drugi palec na próg trzeci, ale struny piątej, czyli jedną strunę niżej. I pamiętam, żeby tłumić tą strunę szóstą tym palcem, tak żeby ona nie wybrzmiewała. No i teraz mam coś takiego. Też bardzo ład-, bardzo ładnie brzmiący chwyt, tym razem za-, zamiennik akordu C-dur. Moglibyśmy C-dur zagrać w ten sposób. I on jeszcze na takim trochę mniejszym przesterze, czyli tak jak teraz zmniejszyłem, nie brzmi źle. Też można go wykorzystać w niektórych sytuacjach, ale wydaje mi się, że ładniej jeszcze zabrzmi ten, który pokazałem teraz. Szczególnie w połączeniu z tym akordem G, posłuchajcie. Zamiast właśnie tego akordu w połączeniu z tym, co już to połączenie, szczególnie to G, nie brzmiało najlepiej. Ok, idziemy dalej. Kolejny akord, który pokażę, to jest D-dur. D-dur, który normalnie byśmy zagrali w ten sposób. No i tutaj znowu ta tercja, czyli ten dźwięk fis na strunie pierwszej, on tutaj niezbyt ładnie będzie brzmiał. Ogólnie naj, najczęściej tym problematycznym dźwiękiem właśnie jest składnikiem jest tercja. Bo jeśli pomyślicie sobie o akordach, o power chordach, mamy tam prymę i kwintę akordu. Czyli tak jakbyśmy wzięli podstawowy akord durowy lub molowy i wyrzucili tercję. Właśnie z tego powodu, że ta tercja przy przesterze będzie często sprawiała problem. No i jeśli weźmiemy ten akord D-dur właśnie tak wyglądający, ale wyrzucimy tę strunę pierwszą, czyli ten dźwięk fis, po prostu nie będziemy grali nic. Uzyskujemy coś takiego. To jest właściwie power chord, bo mam tylko prymę i kwintę. I tutaj ja często gram jeszcze ten, tę strunę A. To jest kwinta tego akordu, tylko zagrana w basie jako najniższy dźwięk. Jest to ładnie całkiem brzmiący akord, zwiększę tutaj przester. To, co możemy zrobić, to na tej strunie E, przedtem graliśmy tutaj dźwięk fis, zagrać tę strunę pustą jako dźwięk E i to jest znowu nona, dodajemy nonę tutaj do tego akordu. Czy mogliśmy powiedzieć nawet um, sekunda, gdybyśmy patrzyli jako akord zawieszony, ale nie będę tutaj wchodził w szczegóły teoretyczne.
To też będzie brzmiało całkiem przyjemnie. Czyli mamy G, C, D. Jeśli chodzi o akord E-dur albo E-moll, możemy zagrać ten sam akord dla obu, tak naprawdę będziemy grali tutaj power chord, ale nie tylko taki, że tylko dwie najniższe struny. Zagramy tak, jakbyśmy łapali akord E-dur, czyli coś takiego. I jak dodam tu mocniejszy przester, to znowu jest z tych, które w zależności od sytuacji i ilości przesteru będą jeszcze dawały się wykorzystać, albo już będą zbyt zgrzytające. Więc to, co Wam pokażę, będzie pozbawione tego zgrzytu, ponieważ pozbawimy go tercji. Tercję gramy tutaj na strunie trzeciej, tym pierwszym palcem pierwszy próg struny trzeciej i po prostu zamiast dociskać tę strunę, po prostu ten palec lekko podniesiemy tak, że on będzie dotykał tę strunę, ale będzie ją tłumił. A wszystkie pozostałe dźwięki gramy dokładnie tak samo, jakbyśmy grali normalnie. Czyli mamy coś takiego. Ładny, taki masywny akord właśnie zagrany na mocnym przesterze. Moim zdaniem bardzo przyjemnie brzmi, możemy jakieś, jakieś tremolo dodać. Jest to taki przyjemny do zagrania akord i przez to, że nie ma tercji, możemy go wykorzystać zarówno jako akord e-moll i tak samo jako akord E-dur. Dobra, jeszcze może jeden akord A-dur. Normalnie byśmy zagrali, można powiedzieć, złapać w ten sposób. Ja złapię trochę zamieniając sobie palce, moim zdaniem jest wygodnie, szczególnie jeśli ktoś ma trochę szersze palce. I to też nie brzmi jakoś specjalnie świetnie. I tutaj to, co możemy zrobić, to pozbyć się tej struny pierwszej, najwyższej. I już to brzmi trochę ciekawiej. I gram teraz w ten sposób, że łapię poprzeczkę pierwszym palcem na strunie drugiej, trzeciej i czwartej na drugim progu. Tutaj co prawda mamy jako najwyższy dźwięk tę tercję, ale ponieważ ona jest na samej górze, to nie będzie aż tak zgrzytać. Ale gdybym jeszcze zwiększył przester, to po prostu ograniczyłbym się do zagrania power chordu, czyli strun tylko piątej, czwartej i trzeciej. Ale tutaj zahaczam też tą strunę drugą i moim zdaniem jeszcze to się na tak, takiej ilości przesteru jakoś broni. Więc to są podstawowe chwyty, które e, chciałem pokazać, które lekko zmodyfikowane moim zdaniem brzmią ciekawie na przesterze e, i właśnie mają zastosowanie, szczególnie jak chcemy jakoś zakończyć mocno piosenkę, tak jak choćby ten akord E, który pokazałem przed chwilą, bardzo ładnie zabrzmi. Czy jeśli jesteśmy w innej tonacji G, Także ładne akordy, trochę mi tutaj gitara się chyba struna G roz, roz, rozstroiła, ale nie zwracajcie na to uwagi. Więc tak to wygląda. Jeśli interesuje Was zastosowanie w praktyce w jakiejś piosence tych um, akordów, przynajmniej części z nich, to tak jak wspomniałem wcześniej, odsyłam do tego poradnika, link jest poniżej, pokazuję krok po kroku, jak właśnie wymyślam i nagrywam partię gitary elektrycznej do gotowej piosenki. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Jeśli ten film Wam się podobał, będę bardzo wdzięczny, jeśli dacie łapkę w górę, no i skomentujcie poniżej. Jeśli macie jakieś inne chwyty, które wykorzystujecie właśnie na mocnym przesterze, na bazie tych podstawowych chwytów, no to możecie też w komentarzu napisać, podzielić się i razem tutaj powymieniamy się swoimi ulubionymi. No i to tyle, jeśli chodzi o tę lekcję. Oczywiście subskrybujcie kanał, po prawej kliknijcie ten dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia. No i za momencik pojawi się gdzieś tutaj jeszcze link do tego poradnika, o którym wspominałem.